Cześć, witam Was, moi drodzy. Dzisiaj opowiemy sobie może troszeczkę o pomysłach Polskiej Grupy Zbrojeniowej na obronę przeciwlotniczą tego najbardziej bliskiego zasięgu. Zanim przejdę jednak może do omawiania szczegółowo, kilka słów wprowadzenia, żebyśmy zrozumieli, o co chodzi w tej całej obronie przeciwlotniczej, obronie powietrznej w tych systemach. Generalnie mamy do czynienia tutaj z trzema klasami systemów, które Wam pokrótce opiszę. Ten największy zasięg, największe możliwości mają systemy określane jako systemy średniego zasięgu. W Polsce u nas pozyskanie nowych systemów tego typu ma kryptonim Wisła. W tej chwili za substytut tego typu systemu robi system Newa SC. Jest to zmodernizowany system, który tak naprawdę jest klasę niżej. A tak naprawdę to my w tej chwili nie dysponujemy tego typu systemem. Na upartego Wegę podciągać pod średni zasięg, ale to też jest system specjalizowany, nie zwalcza całego spektrum celów i tak naprawdę takiego typowego systemu średniego zasięgu jak Patriot, jak S-300 nie mamy. No i właśnie tutaj mamy Wisłę i podjęto decyzję, że system, który pozyskamy, jest system Patriot. Oczywiście były alternatywy, na przykład system MIDS. Tu taka ciekawostka jest, no szkoda, że nie ma większej dyskusji o tym pozyskaniu Patriotów, zamiast tego Karakal jest na tapecie. Jeżeli dobrze rozumiem tą umowę, przynajmniej to, co przedstawiono, to my nie kupujemy systemu Patriot od Raytheona, tylko pozyskujemy system Patriot, dokładnie system właśnie ten średniego zasięgu, w ramach kooperacji od rządu Stanów Zjednoczonych i konfiguracja, jaką pozyskamy, no prawdopodobnie będzie odzwierciedlać to, co będą pozyskiwać same siły powietrzne USA. Tak więc to niekoniecznie jest to samo, niekoniecznie jest to tożsame i jeżeli USA wybiorą na przykład do Patriota swojego elementy od innych dostawców, to u nas też prawdopodobnie one się znajdą. No ale mówię, nie chcę przedłużać, średni zasięg, największe możliwości. Patriot u nas został wybrany wstępnie. Warto też powiedzieć, że te systemy tej klasy posiadają również zdolności przeciwrakietowe. Konkretnie jest to zwalczanie rakiet balistycznych, tych naprawdę groźnych, które mogą przenosić na przykład głowice jądrowe. I co ciekawe, ten Patriot, który jest powiedzmy najwyższym szczeblem systemów przeciwlotniczych, jest jednocześnie najniższym szczeblem systemu przeciwrakietowego, ale w to nie będę wchodzić, bo to nie miejsce i nie czas. Niżej mamy tak zwany SHORAD, czyli mały lub krótki zasięg.
W tej chwili tej klasy systemy u nas używane to są systemy OSA i KUB. No, Newa też jest tego typu systemem. Oczywiście również jest plan pozyskania nowego systemu pod kryptonimem Narew, przy czym Narew jest jakby krok za Wisłą, że najpierw pozyskamy Wisłę. Na tym poziomie jeszcze nie wybrano konkretnej oferty i tutaj są również zabiegi, aby, ponieważ są to systemy troszeczkę prostsze od tego średniego zasięgu, aby dążyć do możliwie jak największej polonizacji. No, taką ciekawostką jest tutaj, że do tej klasy systemów zaliczać można zarówno systemy kosztowne z drogim pociskiem, który ma aktywną głowicę, jak również systemy prostsze oparte na pociskach na przykład radiokomendowo naprowadzanych lub wykorzystujących inne prostsze i tańsze metody naprowadzania. I tu jest ta alternatywa. No, prawdopodobnie właśnie będziemy szli w tym stopniu właśnie ku prostszym i tańszym pociskom. No i na samym dole mamy najniższy ten stopień, czyli VSHORAD, Very Short Range Air Defense, czyli bliski lub bardzo krótki zasięg, tak to się określa. Obecnie używane systemy tej klasy opierają się u nas w Polsce, opierają się o pociski GROM i o armaty kalibru 23 mm. Tu jest troszeczkę przesadą mówienie, że w tej kategorii uzbrojenia mamy do czynienia z systemem. Tu są raczej już uzbrojenie na tyle proste, że ciężko je porównywać, jeżeli chodzi o stopień skomplikowania z systemem Patriot na przykład. No generalnie mam tutaj trzy kategorie uzbrojenia. I tak, mamy wyrzutnie naramienne i inne proste i lekkie wyrzutnie. No, wyrzutnia naramienna to jest po prostu tak, jak to opisuję, tak to wygląda. Troszeczkę może podobne do granatnika, trochę większe i cięższe zwykle. Oczywiście tego typu pociski mogą być strzelane już z nieco cięższych wyrzutni, na przykład popularne są wyrzutnie rozkładane na trójnogu. Tutaj mamy również dla naszych pocisków GROM propozycję, która nazywa się kusza, którą nasze wojsko nie jest zainteresowane. A także mamy tutaj z takich wyrzutni nieco cięższe pociski, na przykład używane przez Czechów pociski szwedzkie RBS-70. One mają nieco większy zasięg, ale nadal są to stosunkowo proste i stosunkowo prymitywne, ograniczone możliwości posiadające pociski. To jest jedna z kategorii uzbrojenia tego typu. Jest to kategoria cały czas mocna, ponieważ jest to uzbrojenie, które można łatwo użyć. Ono ma ograniczone zdolności, natomiast tutaj nie potrzeba jakiegoś wielkiego zaplecza, to jest coś, co można łatwo przewieźć, łatwo wystawić i łatwo użyć. No oczywiście nie sięgniemy tego typu systemami samolotów na wysokości przelotowej, natomiast na przykład śmigłowce, bezpilotowce, samoloty podchodzące do lądowania, lub startujące po prostu, które zeszły niżej, czy jakieś dedykowane maszyny, które nisko latają, na przykład szturmowe, takie jak Su-25. To wszystko jest w zasięgu tego typu systemów. Drugi typ uzbrojenia tej kategorii są to uzbrojenie oparte o systemy artyleryjskie, czyli armaty. No tutaj mamy różne kalibry, kalibry 23, 35, 20 mm. No i trzeba sobie uczciwie powiedzieć, że systemy artyleryjskie generalnie są w odwrocie jako środek przeciwlotniczy, natomiast znaleziono dla nich nową niszę. Tą nową niszą są zdolności CRAM tak zwane, czyli Counter Rocket Artillery Mortar, czyli przeciwko artylerii, przeciwko moździerzom czy przeciwko rakietom. Dlaczego tak? No otóż używanie pocisków rakietowych naprowadzanych przeciwko nadlatującym środkom bojowym generalnie, to wymieniane są środki artyleryjskie, ale tego typu systemy zwalczają również środki bojowe lotnicze, czyli po prostu bomby lotnicze, zwłaszcza tego typu środki szybujące, wyposażone w skrzydła, wszelkiego rodzaju uzbrojenie standoff. Po prostu zwalczanie tego typu uzbrojenia pociskami rakietowymi jest nieefektywne kosztowo właśnie, dlatego znaleziono niszę dla systemów artyleryjskich, które amunicja do systemów artyleryjskich jest po prostu tania i dzięki temu można zwalczać te środki nadlatujące pociski tanio. I to jest główna zaleta tego typu systemów. Dlatego obecnie systemy artyleryjskie są w odwrocie i jedynym wyjątkiem, jedynym miejscem, jedyną zdolnością, jaką się używa właśnie korzystając z systemów artyleryjskich, jest zwalczanie środków bojowych, nie samolotów. Znaczy oczywiście tego typu systemy nadal mogą zwalczać, jeżeli ktoś im nie wejdzie w zasięg. Natomiast do czego one się nadają najlepiej, tak generalnie na świecie uznano, to zwalczanie środków bojowych samych, czyli bomb, czy rakiet, czy pocisków artyleryjskich, które nadlatują nad nas, a nie nosicieli, którzy po prostu, których można złapać tylko na zasadzie zasadzki, natomiast nosiciele nie wchodzą w zasięg. Nawet śmigłowce, które latają nisko i które teoretycznie tego typu systemy mogą niszczyć. No pamiętajmy, że śmigłowce, pociski, które one używają, mają zasięg 6-8 km, podczas gdy systemy artyleryjskie maksymalnie 5 km, tak więc śmigłowiec może zniszczyć tego typu system spoza zasięgu jego efektywności. No i trzecia kategoria uzbrojenia w kategorii tej V-SHORAD to są już bardziej złożone systemy, które nie są naprowadzane przez żołnierza, tylko posiadają systemy automatyki i naprowadzane są jako przeciwlotnicze właśnie przez automatykę.
Można powiedzieć, że są to systemy na granicy pomiędzy VSHORAD i SHORAD, ponieważ są to właśnie systemy bardziej złożone. Tutaj też jakby myślę, że tego typu systemy nie mają do końca racji bytu z takiego powodu, że właśnie miniaturyzacja, postęp technologiczny pozwala nam budowanie niskim kosztem, czyli kosztem podobnym do systemów VSHORAD, systemów o nieco większych możliwościach, czyli systemów, które można by zaliczyć już do SHORAD, czyli powiedzmy systemy, które miałyby możliwości porównywalne ze starszą osą, ale na przykład oparte na nowych technologiach, no nowych pociskach i w nieco może mniejszej, kompaktowej formie. No i wybaczcie mi ten przedługi wstęp. Teraz przejdziemy do tego, co nam przemysł zbrojeniowy proponuje. I tutaj są trzy podstawowe elementy i są elementy jakby dodatkowe. Te trzy podstawowe elementy to jest SOA, czyli lekki, łatwy do przerzutu radar. Jest to radar, który może być używany na szczeblu baterii lub dywizjonu przeciwlotniczego. I tutaj ja jestem za tym radarem rękoma i nogami. Generalnie uważam, że jest bardzo dobrze, że tego typu urządzenie jest wprowadzane. W większości wypadków systemy tego VSHORAD tej kategorii u nas wstępne informacje o celach otrzymują od szczebla wyższego, od tych stacji radiolokacyjnych dalekiego zasięgu. Natomiast nie dysponują własnymi środkami radiolokacyjnymi wykrywania celów. I SOA jest tutaj nową zdolnością, która zwiększa autonomię tych pododdziałów w przypadku na przykład zakłócenia łączności, czy po prostu zniszczenia jakichś elementów, które tą łączność mogą nam po prostu uniemożliwić. Drugi element tej układanki to jest POPRAD, czyli też już od ponad 10 lat chyba pokazywana wyrzutnia dla czterech pocisków przeciwlotniczych Grom. Jest to wyrzutnia taka dosyć złożona na hydraulicznej podnoszonej podstawie, wyposażona w głowicę optoelektroniczną. No i tu jest dosyć ciekawa sprawa, ponieważ w tym roku Poprad nie został wystawiony i no ja nie wiem, czy słusznie, ale odniosłem takie wrażenie, że jakby Poprad jest w niełasce, a chyba nawet mogę się domyślić dlaczego. Trzecia propozycja, jaką mamy, to jest Pilica, czyli w uproszczeniu dużym jest to najnowsza modernizacja armat kalibru 23 mm. Dokładnie jest to oznaczone ZUR 23-2 SP Pilica. Oprócz armaty ten system jest wyposażony w stoliki startowe dla pocisków Grom. No, czym ta Pilica się różni od systemu Jodek, który był wcześniej kupowany i proponowany? No, tym, że Jodek to był taki system cały czas obsługiwany przez żołnierza, natomiast ta Pilica jest dużo bardziej zautomatyzowana, wyposażona w głowicę bardzo, powiedziałbym, imponującą, polską, opracowaną przez PCO.
I z punktu wyjścia, jakim była w sumie prosta armata kalibru 23 mm, jeżeli sobie poszukacie, to pierwsze armaty tego typu, one nie miały nawet napędów, tam siedziało trzech panów, trzech żołnierzy i no, jeden był tym głównym, który patrzył na celownik, a pozostali kręcili korbkami, jeden w elewacji, drugi w azymucie. No, w tej chwili te używane w wojsku są oczywiście zautomatyzowane, to jest wszystko na joystick, na napędy elektryczne. Natomiast Pilica jest kolejnym krokiem, gdzie jest wprowadzona pełna automatyzacja, gdzie mamy głowicę z kanałem optycznym, która wykrywa cel, śledzi go i automatycznie naprowadza, oczywiście z odpowiednim wyprzedzeniem, na cel armatę naszą 23 mm. Natomiast siedzący tam żołnierz, dowódca armaty, no on oczywiście może przejąć i ręczną kontrolę nad armatą, jak w tych starszych wersjach, natomiast jego zadanie przede wszystkim jest nadzorowanie tego śledzenia i obserwowanie, no, czy tu wszystko się dzieje w sposób prawidłowy. Jeżeli zastanawiać się można, dlaczego skasowano Poprada, dlaczego został wyrzucony z tej wyliczanki, no to moim zdaniem właśnie przez to, że Pilica tak naprawdę jest jego substytutem. Jaki ja mam problem z Pilicą? I to jeszcze zanim zacznę mówić o problemach, żeby nie było, że hejtuję, i tak będzie, że hejtuję. Myślę, że to jest niezłe osiągnięcie, natomiast myślę, że to jest no, nie pierwszy raz przerost formy nad treścią. Krótko mówiąc, ilość technologii wykorzystanej w produkcji tego systemu jest nieproporcjonalna do efektu, ponieważ efekt jest taki, że to jest cały czas armata kalibru 23 mm, która ma zasięg 2,5 km, no tam amunicja jest nowa, która go zwiększa. To cały czas jest wyrzutnia przeciwlotniczych pocisków Grom, które mają dokładnie takie same możliwości, jak kiedy są strzelane z kuszy albo z wyrzutni naramiennej. Natomiast sam system jest bardziej złożony i bardziej kosztowny. Dwa problemy. Pierwszy problem, jaki widzę z tym systemem, tam rozmawiałem z osobą, która stała przy tym systemie. Zapytałem go o zdolności właśnie te SIRAM, czyli o zdolność do zwalczania amunicji artyleryjskiej, bomb lotniczych, efektorów generalnie. No on powiedział, że w ogóle no, zrobił trochę oczy i powiedział, że no nie było takich założeń, nie było takich wymagań. Drugi problem, jaki <laughs> mam z tym, to czy ten system, po prostu czy ta cała elektronika, wyposażenie, ta głowica wytrzyma używanie, ponieważ konstrukcja tej armaty dalej się opiera na takim, to jest przyczepka taka dwukołowa ze składanymi się kołami, przeznaczona po prostu do holowania. Jestem ciekaw po prostu, czy ktoś w ogóle testował tą pilicę, jak ta elektronika znosi po prostu takie używanie. No, czy ktoś po prostu podczepił tą pilicę pod cokolwiek, no, pod ciężarówkę i przejechał nią powiedzmy 2000 czy 10 tysięcy kilometrów i zobaczył, czy tam się nie poluzowało za dużo w tej elektronice, czy nie straciło to wszystko naprowadzanie na cel, czy dalej działa tak dokładnie jak wcześniej. Ta sama konstrukcja tego jest wzięta z poprzednich wersji tej armaty i myślę, że to może mieć wpływ po prostu w eksploatacji i to pewnie nikt o tym nie pomyślał, jak to zwykle bywa u nas w wojsku, i to wyjdzie za jakiś czas, jak te zestawy pójdą do jednostek, zostaną poużywane i nagle się okaże, że ta elektronika nie wytrzymuje po prostu eksploatacji w taki sposób. I ten zarzut, to chcę podkreślić, to nie jest zarzut, który świadczy o tym, że to jest zły system. Inaczej trzeba by może dobrać nośnik do tego systemu, no ale to też już tu nie chcę iść za daleko. Jedno, co mi powiedziano, dlaczego na przykład system tej klasy 23 mm, że wojsko chciało, konkretnie wojska lądowe chciały system lekki, taki zdolny do przerzutu. Dwie sprawy jeszcze dodatkowe. Pierwsza sprawa dodatkowa to jest pocisk Piorun i rozwój jego. To jest po prostu ulepszony grom, on ma grzebane jest w paliwie, które ma dawać większy zasięg. Ma być głowica zmodyfikowana, nieco naprowadzająca. Tam, no, to nie będzie cały czas głowica matrycowa, tak jak w najnowszych pociskach tak, tego typu termicznych. Nie wiem, jak to oceniać, bo nie będę tutaj wnikał. No, na pewno jest dobrze, jeżeli są prowadzone prace nad tym zestawem, nad tą rakietą, żeby ją udoskonalić i tutaj nie ma nad czym się <laughs> zastanawiać, tylko po prostu no, to jest to samo, tylko lepsze. No to druga sprawa, no to jest oczywiście ukochany nasz nośnik systemów Soła i Poprad. No, Poprad, jak mówię, chyba popadł w niełaskę, jakby pilica sprawiła, że Poprad nie jest potrzebny już, tak, bo Poprad no, oparty był o głowicę. Ten system, on tak w zamrażarce siedział chyba 10 lat, także no, miał prawo się zestarzeć. Po prostu pilica sprawiła, że Poprad przestał być potrzebny. Po prostu pilica stała się tak zaawansowana z własną głowicą, też z pociskami Grom. Natomiast nośnik, czyli tak naprawdę podwozie AMZ Żubr. No, nie da się ukryć, że w ostatnim czasie właśnie no, wyszła sprawa dzików. Podczas targów opublikowany został artykuł właśnie, który no okazało się, że dziki trafiły do Agencji Mienia Wojskowego, która próbuje je sprzedać, wymieniając przy tym oczywiście wszystkie ich wady, które wcześniej były skrzętnie ukrywane. Oczywiście musi to zrobić, bo nie może wprowadzać potencjalnego użytkownika kupującego w błąd. Wychodzi sprawa, że po prostu zmarnowano kupę kasy na dziki, kupując coś, co nie tylko nie powinno być używane w warunkach bojowych, ale tak naprawdę nie powinno w ogóle zostać dopuszczone do ruchu po drogach publicznych, bo te wozy są niebezpieczne, miały problemy z hamulcami. Już nie wnikajmy, bo to nie o tym teraz. No i w tej chwili mamy podwozie nowe, czyli AMZ Żubr. No, trzeba też powiedzieć, że jest to podwozie, które jednak zostało dużo bardziej gruntownie przetestowane niż Dziki, kiedy one były kupowane. Natomiast cały czas jest to podwozie właśnie ten imponujący, wielki pojazd. No jeżeli chodzi o to, co on tam ma w środku, no to on opiera się na cywilnym, komercyjnym podwoziu Iveco, pochodzącym tak naprawdę z ciężarówek takich no, średniej ładowności. W skład tej rodziny wchodzą zarówno ciężarówki no, takie w ogóle miejskie, jak i uterenowione. Tutaj, no, jak się przyjrzeć, to widać, że właśnie z tych raczej uterenowionych wersji pochodzi to zawieszenie, natomiast nie jest to nic imponującego. No, można mieć wątpliwości, czy to podwozie po prostu się spisze w tych zastosowaniach. Uczciwie też trzeba przyznać, że no, producent tam grzebał w tym podwoziu, poprawiał. Natomiast no, tutaj nie ma co się czarować, że to podwozie będzie miało jakieś zdolności terenowe. Nawet można mieć wątpliwości co do jego trwałości. No mówię, testy były zrobione dużo bardziej gruntowne, także co oddam Żubrowi, to na pewno to nie jest wóz tak niebezpieczny dla użytkownika jak Dzik. To myślę, że to jest akurat pod tym względem dopracowany wóz, natomiast jest to wóz zrobiony po taniości cały czas. Dlatego no po prostu nie będzie miał zdolności takich, jak mogłoby mieć inne podwozie takie typowo wojskowe. No, to podwozie to nie jest tak, że on nie tylko mi się nie podoba, to jest jakby no szeptane kolejna taka tajemnica Poliszynela. No, nie ma w tej chwili najlepszej atmosfery wokół AMZ jako dostawcy tego podwozia dla Soły na przykład. No i ten artykuł, co się ukazał, to myślę, że on jest też bardziej skutkiem niż przyczyną tej właśnie obecnej atmosfery. Jestem na tak dla Soły, jestem na nie dla Popradu, jestem, no Pilice to oni niech dopracują, niech uzyskają zdolności SIRAM. Natomiast jestem na tak dla kuszy, jestem na tak dla pioruna, czyli poprawionego pocisku. W tych kierunkach powinno to wszystko iść. I generalnie w tym krótkim zasięgu powinniśmy dążyć, żeby te systemy były jednak jak najtańsze, bo są to systemy z założenia o ograniczonych możliwościach. Natomiast o co warto walczyć, to o SHORAD i tu mam nadzieję, że coś ciekawego się pojawi, że no, może coś takiego jak system demonstrowany przez WZU. Oni demonstrowali system, który miał być oparty o pocisk Sea Sparrow, dokładnie tą najbardziej zaawansowaną wersję, ten Evolved Sea Sparrow Missile, oparty o jakiś radar wykrywania celów i tu SOA albo jakiś Może trochę większa wersja Soły z większą anteną, z większą mocą. No oni demonstrowali, to był radar bodaj Thalesa kierowania ogniem i to jest ciekawa zdolność, to jest coś, co naprawdę mogłoby zastąpić osy czy Kuby i rozszerzyć zdolności. I tutaj warto byłoby iść. Może zamiast pocisku amerykańskiego, mówię, może uda się coś kupić gdzieś na Ukrainie, czy gdyby to był pocisk krajowy i stosunkowo tani, to marzenie. Tymczasem, jak zwykle, no, dzięki Wam za to, że oglądacie tą przydługie rozważenia na temat obrony przeciwlotniczej bliskiego zasięgu. Jeżeli się Wam podobało, jeżeli dotrwaliście do końca, proszę łapkę w górę, jeżeli nie, to czemu jeszcze teraz to oglądacie cały czas, ale to możecie dać łapkę w dół. Zapraszam do subskrybowania, jeżeli jeszcze tego nie robicie. No jeżeli dotrwaliście przez ten cały materiał, na pewno powinniście subskrybować. Zapraszam do kontaktu ze mną przez Facebook i trzymajcie się. Na razie.